Steaua spre răsărit
U świętego Jana spotykamy takie zdanie bardzo tajemnicze. To zdanie mówi, kiedy się objawi, to zobaczymy Go takim, jaki jest i okaże się, że jesteśmy do Niego podobni. Oczywiście od razu pierwsze skojarzenie to jest takie, że zostaliśmy stworzeni przez Boga na Jego obraz i podobieństwo. Czyli obrazem w nas, obrazem Boga w nas jest to wszystko, co prowadzi do nieśmiertelności, co dobrze użyte może doprowadzić nas do ostatecznego spotkania z Panem Bogiem. Natomiast na czym polega podobieństwo? Podobieństwo polega na nawróceniu serca, na wyczyszczeniu tego, co jest grzeszne, słabe w naszym myśleniu, funkcjonowaniu, po to, żeby ten obraz Pana Boga w naszym sercu był coraz bardziej czysty. I rzeczywiście, kiedy Jezus się objawi i kiedy Go zobaczymy, to będziemy mogli się w, w Jego sercu przejrzeć jak w zwierciadle i okaże się, że na miarę naszej odpowiedzi na miłość Bożą my jesteśmy do Niego coraz bardziej podobni.
Prin Fecioara Maria curată, astăzi este lumea.